Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
Wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! Dwa kilo fistechu było na użytek własny! Hej ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Coś ci się nie podoba, siwy? Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty. Pytanie było retoryczne. Wiem, że kiedyś załatwiłeś ekipę profesora i braci Miszaletów. Wykażę dobrą wolę i odpowiem na twoje pytanie.
Czym się zajmujesz?
Jestem królem podziemia, wilku. Dziwki, złodzieje, mordercy. Wszyscy muszą się ze mną liczyć. Przyjdź, jak będziesz szukał zajęcia.
Nasze drogi znowu się krzyżują, cóż za ironia losu. Tak blisko, a tak daleko. Nie irytuj się, Wiedźminie, jeszcze się spotkamy. Zapewniam cię.
Popełniacie błąd. To morderca.
Nie rozumiesz podstawowych zasad rządzących światem. To ty jesteś genetycznie zmodyfikowanym mordercą, dla którego w nowoczesnym społeczeństwie nie ma miejsca. Ale tym problemem zajmiemy się później. Żegnam.
Nie mogę się doczekać.
Ochroń się przed zarazą!
Jak to możliwe?
Zaleca się nozdrza wraz z jamą ustną chustą lnianą zasłaniać.
Hmm?
Szmato se mordopysk owincie, może was choróbsko nie dopadnie.
Teraz
Znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
po pierwsze kurewska straż, po drugie co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Masz katar?
<laughs> Co ty wiesz o życiu?
Wystarczająco wiele, żeby wiedzieć, że fistech można zażyć na kilka sposobów. Ponoć najlepiej odwinąć skórę i wetrzeć.
Gdzie?
Tam, gdzie możesz odwinąć skórę. Tak, dokładnie tam, Siemko.
<laughs> Zabawne.
Jak będziesz chciał kupić fistech od Kolmana w Misiu Kudłaczu, to nie powołuj się na mnie.
Czego?
Stary, siwy, a za smarkulami się ogląda. Nie wstyd to tak!
Stara, siwa, a upierdliwa. Nie wstyd to tak?
O, jaki wygadany! Idź, idź! Ale jak się skalpelem albo szpikulcem do lodu zadźga, to się nie dziw!
Witaj, białowłosy. Chcesz coś do picia, czy przyszedłeś w innym celu?
Innym? To znaczy jakim?
Mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko. To jak będzie?
Idziemy na zaplecze.
Ha, żartowałam tylko. Mój chłop urwałby mi głowę, jakbym z tobą poszła. Strach pomyśleć, co urwałby tobie.
Może jednak zaryzykujemy?
Nie, ostatnio sprał mnie tak, że wyplułam zęba.
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co, kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic, kurwa, nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem. Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze. Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Czemu ci nie wierzę?
Nie musisz mi wierzyć, dziwolągu. Nie zależy mi na tym. Spadaj.
W takim razie zaszło nieporozumienie. Szkoda twoich chłopaków.
Szkoda, powiadają, raz matka rodziła i raz się zdycha.
Masz ochotę na chwilę relaksu, przystojniaku?
Tylko chwilę?
Wszystko zależy od ciebie. Jestem otwarta na propozycje.
Porozmawiajmy.
Dobrze, możemy zacząć od rozmowy, ale liczę na więcej.
Może mnie jakoś zaskoczysz?
O miłości wiemy niewiele. Z miłością jest jak z gruszką. Jest słodka i ma kształt. Spróbuj zdefiniować kształt gruszki.
Pokaż mi kształty.
Nie tak szybko, dopiero się poznaliśmy.
W ofercie jakieś niestandardowe rozrywki?
Niektórzy klienci lubią sobie przy okazji zagrać w kości. Kręci cię to?
Być może kiedyś skorzystam.
Miło cię widzieć.
Dużo was pracuje w Wyzimie?
A sporo, sporo, ale ja najładniejsza.
Oczywiście.
Miło cię widzieć.
Nareszcie same szefujecie.
Zgłupiałeś? Opiekują się nami miejscowe chłopaki. Nie mogli poradzić sobie z tymi cudakami, to wzięłyśmy sprawy we własne ręce.
No cóż, wasz wybór.
To jak będzie? Mamy tu dla ciebie dwieście orenów, chyba że wolisz odebrać zapłatę w inny sposób.
Nie jestem materialistą.
Dobra księga mówi, że żadna zasługa nie powinna pozostać bez nagrody. Rozgłoszę w mieście, ile dobrego dla nas zrobiłeś i dopilnuję, żeby każda pracująca dziewczyna usłyszała o tobie. My, kurwy, mamy swój honor i wiemy, jak się odwdzięczyć.
To miłe.
Raczej trudno cię z kimś pomylić, ale cwaniaków nie brakuje i pewnie któryś będzie próbował podszyć się pod ciebie. Więc umówmy się, że jakby co wręczysz dziewczynie kwiaty.
I dziewczyna będzie wiedziała, kim jestem?
Bez ochyby, bo sposób jest niezawodny. W mojej długoletniej karierze nie słyszałam jeszcze o przypadku, żeby ktoś wręczył dziwce kwiaty.
Co robicie w kanałach?
Co robicie, co robicie? Coś taki ciekawy. Jesteśmy szczurołapy. Powiedziałem, wypierdalaj! Nie masz tu czego szukać, zmiataj!
Nie szkodzi, strasznie się nudzę. Odkąd papa nakrył tutaj śpiewaka Jaskra, nikogo do mnie nie wpuszcza.
Nakrył jaskra? Mogę spytać na czym?
Miał mnie uczyć muzyki, gry na harfie, lutni i komponowania. Pewnego dnia papcio wrócił z faktorii wcześniej niż zazwyczaj. Właśnie przerabialiśmy kantatę Łzy ptaka. Papcio wszedł w kulminacyjnym momencie.
To jakaś obsceniczna piosenka?
Skądże znowu? Jest piękna, bardzo subtelna i poetycka. Papcio nie mógł pojąć, dlaczego ćwiczenia odbywają się nago. Wściekł się nie na żarty. Wyciągnął zza szafy starą kuszę wałową, trzymają tam na wypadek włamania. Całe szczęście, że wzrok już nie ten co kiedyś, bo krucho byłoby z Jaskrem.
Ejże, zatrzymajcie się natychmiast.
Tak.
Glejt okażcie.
Nie przesadzacie z tymi glejtami?
Do króla petycję napiszcie, jak się wam nie podoba. <laughs>
Król wrócił?
Nie, ale edykty nowe są, pieczęcią królewską zdobione. Możecie iść, panie Wiedźmin.
Bywajcie. Jakieś plotki o Triss Merigold?
A owszem, baby w pałacowej pralni uwielbiają plotkować o innych babach. I akurat prawdę mówią. Czarodziejki powinny siedzieć w wieżach, ważyć eliksiry, układać horoskopy z gwiazd, a nie brać się za politykę i intrygi. I bezwstydnie świecić tyłkiem. I wiesz, co ci rzeknę? Gdyby tytuł królowej dziwek nie należał do Addy, Merigold otrzymałaby go w trymiga.
Ciekawe. Dzięki.